Dzień dobry, nazywam się Sławomir Sip. Na co dzień zajmuję się rozwiązaniami technologicznymi. Jestem współwłaścicielem spółki technologicznej, która dostarcza rozwiązania chmurowe oraz cybersecurity. No to lata temu, to było 10 lat temu, gdzie widziałem wykład Kamila na jakimś spotkaniu wolnościowców, gdzie opowiadał o swojej szkole. To były bardzo ciekawe czasy. Z ASBiRO jestem już, jak wspomniałem, od 10 lat i to jest kawał historii, bardzo dobrej historii, bardzo dużo dało zarówno wiedzy, jak i relacji ta obecność w ASBiRO. No to chyba najtrudniejsze pytanie, bo ASBiRO ja postrzegam jako pewnego rodzaju wyjątkową szkołę, która chyba jest jedyną w Polsce, a może nawet w Europie, która ma tak ciekawy i jednocześnie angażujący z jednej strony program, a z drugiej strony społeczność, bo ASBiRO to nie tylko wykłady, ale to też możliwość poznania ludzi z różnych branż, zarówno tych początkujących przedsiębiorców, ale również zaawansowanych, doświadczonych z wieloletnim stażem, a również czy to aniołów biznesu. Więc jest to naprawdę bardzo duża grupa ludzi, z którymi można porozmawiać szczerze, wprost, w kuluarach na tematy, które często są naszymi jakimiś problemami do rozwiązania, czy innymi kwestiami, które w danym momencie w naszym życiu zaistniały. Oj, to co zyskałem w ASBiRO, to jest ogrom rzeczy, bo to są relacje z ludźmi, to jest możliwość budowania właśnie takich krótko- i długoterminowych znajomości, to jest możliwość poznania nowych ludzi, a także wiele inspiracji. Na przykład kurs podstawowy jest jednym z najbardziej inspirujących kursów, gdzie ludzie przedstawiają swoje historie i one pozwalają szczególnie dla początkujących biznesmenów, znaleźć swoją nową drogę. Znowu studia takie jak MBA pozwalają pogłębić tą wiedzę, poznać też tajniki różnych elementów związanych czy to z zarządzaniem, czy z nieruchomościami i tego typu elementy. Całość ASBiRO to, tak jak wspomniałem, nie tylko wykłady, ale też te spotkania po wykładach możemy z naszymi kolegami porozmawiać i poznać ich opinie na różne tematy.
I to jest trudne pytanie, bo w zasadzie odpowiedź jest oczywista każdemu. Każdy może znaleźć tu coś dla siebie, a ważne jest to, że w ASBiRO możemy spotkać zarówno początkujące osoby, które jeszcze nie zaczęły swojego biznesu, jak też tych doświadczonych przedsiębiorców z wieloletnim doświadczeniem i z bardzo dużymi firmami. To, co jest istotne w ASBiRO, to możliwość budowania nie tylko wiedzy, ale też tych relacji, które są bardzo ważne każdego dnia w biznesie.